Wyobraźcie sobie wioskę położoną głęboko w dolinie, której życie zależało od krystalicznie czystego górskiego strumienia. Przez pokolenia mieszkańcy Eldorii polegali na tej wodzie we wszystkim. Do picia, do uprawy roli, do utrzymania swojej małej, tętniącej życiem społeczności. Ale co kilka miesięcy, bez ostrzeżenia, strumień w tajemniczy sposób malał, pozostawiając pola wysuszone, a mieszkańców w niskich nastrojach. Był to cykl rozpaczy, którego nie mogli przerwać. Problem nie był jednorazową suszą. Było to powtarzające się, zadziwiające zjawisko. Oglądali brzegi, wędrowali w górę rzeki, szukając widocznych blokad, powalonych drzew, osuwisk, czegokolwiek znaczącego. Ale nic nie znaleźli. Ich początkowe próby były proste. Mieszkańcy wioski usuwali drobne zanieczyszczenia, mając nadzieję, że to wszystko. Kiedy to nie zadziałało, rozpacz doprowadziła do bardziej złożonych pomysłów. Próbowali budować małe, tymczasowe tamy, aby zwiększyć ciśnienie wody, wierząc, że ukryta blokada w końcu ustąpi. Ale za każdym razem strumień płynął tylko trochę dłużej, zanim ponownie zaczął się doprowadzająco wlec, pozostawiając wszystkich sfrustrowanych i zdezorientowanych niewidzialną siłą. Z biegiem lat, gdy problem się nasilał, starszyzna wioski postanowiła szukać pomocy z zewnątrz. Wezwali wysoko cenionych inżynierów i naukowców ekologów z tętniącego życiem miasta. Ci eksperci przybyli z imponującym zestawem narzędzi, sprzętem sonarowym, zaawansowanymi dronami do mapowania, a nawet geologicznymi instrumentami badawczymi. Spędzili tygodnie, badając teren, analizując próbki gleby i przeglądając starożytne mapy. Ich teorie były skomplikowane, począwszy od subtelnych podziemnych przesunięć po rzadkie przerosty roślin wodnych, czy nawet nieodkryte złoża minerałów zakłócające przepływ. Ich proponowane rozwiązania były równie wielkie i kosztowne. Przekierowanie odcinków strumienia ciężkim sprzętem, instalacja złożonych systemów filtracji, a nawet eksploracyjne dynamitowanie niektórych odcinków koryta rzeki. Mieszkańcy wioski obserwowali, pełni nadziei, lecz ostrożnie, jak każdy misterny plan był wdrażany. Ale pomimo zaawansowanej technologii, wysokich kosztów i błyskotliwych umysłów, strumień kontynuował swój nieprzewidywalny zwyczaj. Każda złożona interwencja przynosiła jedynie tymczasową ulgę, jeśli w ogóle jakąkolwiek, zanim przepływ wody nieuchronnie ponownie zmniejszał się. Nadzieja wioski zaczęła zanikać, zastąpiona znużoną rezygnacją, że ich problem był po prostu zbyt głęboki, by go rozwiązać. Wśród wszystkich tych zaawansowanych technologicznie analiz i skomplikowanych planów żyła starsza kobieta o imieniu Elara. Nie była inżynierem ani naukowcem, była po prostu obserwatorem. Każdego dnia Elara siedziała nad strumieniem, nie po to, by analizować czy stawiać hipotezy, lecz po to, by po prostu obserwować, słuchać i uczyć się jego rytmów. Zauważyła wzorzec, którego żaden ekspert nie wziął pod uwagę. Za każdym razem, gdy strumień zaczynał zwalniać, widziała konkretny gatunek jaskrawo-niebieskiego ptaka, znanego lokalnie jako tańczący strumień, gromadzącego się w większej liczbie w pobliżu określonego, płytkiego zakola. Eksperci zlekceważyli te ptaki jako zwykłą dziką faunę, nieistotną dla wyzwania inżynieryjnego.
Ale Elara obserwowała, jak budują gniazda, jak nurkują po ryby, jak subtelnie przesuwają małe kamyczki, aby stworzyć ochronne płycizny dla swoich młodych. Sprytny zwrot akcji w końcu się ujawnił. Blokada nie była pojedynczą, dużą przeszkodą. Była to skumulowana, zbiorowa i całkowicie naturalna aktywność setek tych małych ptaków, które z czasem delikatnie przekierowywały przepływ wody na tyle, by sprawiało wrażenie, że główny kanał jest zablokowany poniżej nurtu. Nie blokowały strumienia, subtelnie, nieumyślnie przekształcały go dla swoich potrzeb lęgowych. Rozwiązanie Elary było zdumiewająco proste. Zamiast walczyć z naturą, zaproponowała budowę serii małych, płytkich, sztucznych basenów lęgowych nieco z dala od głównego strumienia. Te nowe, bezpieczne schronienia, zaprojektowane specjalnie dla tańczących strumień, odciągnęły ptaki od krytycznego zakola. W ciągu kilku tygodni strumień znów płynął swobodnie i konsekwentnie, jego naturalny bieg został przywrócony. Wioska, oszołomiona, zdała sobie sprawę, że szukali góry, a odpowiedź była w garści piór. Wioska Eldoria nauczyła się głębokiej, bezcennej lekcji. Eksperci, ze wszystkimi swoimi wyrafinowanymi narzędziami i złożonymi teoriami, byli zaślepieni własnymi założeniami, szukając wielkiego, skomplikowanego problemu. Skomplikowali to, co w swej istocie było prostą interakcją ekologiczną. Cierpliwa, skromna obserwacja Elary, wolna od uprzedzeń zaawansowanej wiedzy, przecięła cały ten szum. Udowodniła, że czasami najbardziej uporczywe problemy wcale nie są skomplikowane, są jedynie prostymi prawdami, zasłoniętymi naszą skłonnością do nadmiernego myślenia i komplikowania. Rozwiązanie nie zostało znalezione w większej technologii czy bardziej skomplikowanych planach, ale w mniejszej ingerencji, większej obserwacji i gotowości do przyjęcia prostoty. Ta historia Eldorii i Elary przypomina nam, że jasność często pochodzi z cofnięcia się i uproszczenia. Czy są w waszym życiu obszary, w których możecie zbytnio komplikować sprawy, szukając złożonego rozwiązania, gdy prostsze ukrywa się na widoku? Jeśli historia Elary do was przemówiła, zostawcie łapkę w górę. Podzielcie się swoimi historiami o prostych rozwiązaniach pozornie złożonych problemów w komentarzach poniżej. I nie zapomnijcie subskrybować PolishRepo, aby otrzymywać więcej inspirujących narracji, które prowokują do myślenia inaczej i przyjęcia siły prostoty.